Okej, to na razie wygląda jak zwykła jazda windą. No, nic nadzwyczajnego. Okej, mam powoli wrażenie, że jedzie bardzo długo, patrząc na to, ile jest pięter w budynku. Chociaż w sumie jest ich dużo, no to faktycznie może trochę długo jechać. Winca, winda jadąca do piekła to powoli zaczyna nabierać sensu. Ona dalej jedzie w dół. Ej, dobra, tak szczerze, na jej miejscu, szczerze byłbym osrany. Ona już na pewno jedzie prosto do piekła. No i dojechała. Jeśli tam wejdziesz, to już cię prawdopodobnie nigdy w życiu nie zobaczymy. No i już nigdy w życiu jej nikt nie widział.